Cześć, dzisiaj o tym, co Iga Świątek powiedziała po meczu z Jeleną Rybakiną, przegranym w Australian Open. Ważne słowa naszej tenisistki o zmianach w grze i w kalendarzu startów. Ponadto dlaczego jej niepowodzenie w ćwierćfinale to nie jest koniec świata. Jan Zieliński niestety odpadł z rywalizacji w deblu w półfinale w Melbourne. Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. Jelena Rybakina pokonała Igę Świątek w ćwierćfinale turnieju Australian Open wielkoszlemowego siedem pięć, sześć do jednego. Tym samym nasza tenisistka pierwszy raz w karierze odpada na tym etapie w Melbourne. Dwa razy była wyżej, czyli w półfinale w sezonach dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego drugiego. Iga Świątek na konferencji po meczu pytana przez dziennikarzy wypowiedziała się na kilka tematów. Cytuję: nie serwowałam tak dobrze jak na przykład w meczu z Rybakiną w Cincinnati. Mój serwis był przeciętny. W pierwszym secie o wszystkim decydowało kilka punktów. Jelena dała mi szansę swoim serwisem, czasami je wykorzystywałam, czasami popełniałam błędy. W drugim secie jej gra nabrała jeszcze większego tempa. Nigdy nie udało mi się zagrać perfekcyjnie na kortach w Melbourne. Są dość szybkie, spróbuję w przyszłym roku. Iga dopytywana, co chciałaby zmienić w swoim tenisie, dodała, cytuję: niektóre techniczne rzeczy były dla mnie dość trudne do płynnego wprowadzenia. Widzę na przykład, że Carlos Alcaraz zmienia swój serwis co roku. W moim przypadku każda drobnostka do wprowadzenia zajmuje więcej czasu. Jest kilka rzeczy w serwisie, które chcę zmienić. Zmieniałam to już w okresie przygotowawczym, ale potem nadchodzą mecze i nie ma się zbyt wiele czasu w trakcie gry, by pomyśleć o tym. Nie chce się myśleć o takich szczegółach podczas rywalizacji, wtedy wraca się właśnie do starych nawyków. Myślę, że tenis to przede wszystkim treningi i kwestia automatyzacji swoich ruchów, zagrań, zbudowania pewności siebie oraz koncentracji w najważniejszych momentach spotkania, by zagrać to, co się ćwiczyło. Jak widać, jeszcze Iga potrzebuje więcej czasu, by przećwiczyć podanie czy niektóre elementy gry. To, co już trenowała, myślę, że tak samo wygląda sprawa w przypadku gry przy siatce, woleja. Iga dodała, cytuję: wiem, gdzie muszę się poprawić, to te same rzeczy, o których myślałam przed turniejem. Ten turniej nie dał mi żadnych przełomowych lekcji, muszę po prostu popracować. Tak jak wcześniej już mówiłem, nie pozostaje Idze nic innego, jak dalej trenować i ćwiczyć zmiany nad tym, by inaczej wyglądał jej tenis, szczególnie w starciach z największymi rywalkami, bo tu oczywiście jest spore wyzwanie. Jej wypowiedzi kręcą się wokół potrzeby pracy nad tenisem, nad wprowadzeniem modyfikacji i nic dziwnego, że zasugerowała także w trakcie konferencji, że z tego powodu myśli o tym, by nie zagrać w niektórych turniejach. Cytuję naszą tenisistkę: w zeszłym roku miałam problem z podjęciem takiej decyzji, ale w tym roku spróbuję zmienić podejście. Myślę, że na pewno odpuścimy niektóre turnieje W T A tysiąc. Nigdy tak nie robiłam, więc nie wiem, czego się spodziewać, ale wydaje mi się to konieczne, jeśli chcę poprawić swoją grę. Jeśli mam coś poprawić, to dobrze byłoby mieć na to czas. Niestety terminarz nie pomaga w tej sprawie. Oczywiście terminarz jest bardzo intensywny, za chwilę kolejne turnieje, właściwie gra się przez cały rok do końca listopada. To nie jest pierwsza taka wypowiedź Igi Świątek. Już pod koniec poprzedniego sezonu kilka razy sugerowała, że może opuścić niektóre imprezy w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym. Mówiła wtedy w jednym z wywiadów o dwóch turniejach, w innych nie wskazywała konkretnej liczby. Podobnie Wim Fissette, gdy rozmawiałem z trenerem Igi Świątek jesienią, wskazywał, że będą rozważali, ile i które starty mogą zostać pominięte. Tak więc Iga potwierdza to, co mówiła wcześniej i nie dziwię się, że nadal ma takie podejście. Potrzebuje nasza tenisistka rzeczywiście przestrzeni na treningi, na pracę, a nie by gonić za kolejnymi turniejami. Jak odbywają się dane turnieje, to zwykle między meczami już nie ma czasu na to, by przećwiczyć konkretne rozwiązania, by na spokojnie potrenować, stąd zapewne pomysł, by czasem nie grać w poszczególnych turniejach. A które to będą zawody? Team Igi Świątek potwierdził mi niedawno, że Iga zagra w Dosze. To impreza w dniach ósmego czternastego lutego, już niebawem. To będzie pierwszy turniej rangi W T A tysiąc w tym roku. Iga wygrywała tam już kilka razy, bardzo lubi występować w Katarze i nie dziwię się, że nie zrezygnowała. Ale co dalej? Po Dosze jest Dubaj, kolejny tysięcznik w dniach piętnastego dwudziestego pierwszego lutego. Polka jest na liście zgłoszeń na stronie turniejowej, bo właśnie sprawdziłem, ale zobaczymy, czy na pewno wystąpi. Następnie będą dwie wielkie imprezy kolejne w Stanach Zjednoczonych, tradycyjnie Indian Wells i Miami. Jak już wcześniej Wam mówiłem, jakbym miał typować, które turnieje Iga może w tym roku opuścić, to stawiałbym właśnie na Dubaj, do tego na koniec sezonu impreza w Wuhanie i być może latem w Kanadzie. Ale niewykluczone, że podjęte zostaną jeszcze inne decyzje po poszczególnych wynikach. Generalnie nie są to jakieś sensacyjne pomysły, bo tenisistki czy tenisiści od dawna tak robią. Sabalenka przykładowo nie gra wszędzie, też niedawno mówiła, że jej zdaniem kalendarz jest zbyt wymagający i że będzie pomijała ponownie niektóre turnieje. Tłumaczyła to akurat względami zdrowotnymi, ale wiadomo, że mając wolne od rywalizacji oficjalnej, ma też czas na to, by trenować. Ważne też zdanie Igi Świątek, jakie wypowiedziała w trakcie wywiadu z Eurosportem, cytuję: nie czuję się więc jakaś załamana, a raczej gotowa do tego, żeby po prostu w tym sezonie pracować i iść dalej. To jest, myślę, kluczowe, bo nie o to chodzi, żeby się załamywać, tylko żeby po prostu rozwijać się i wyciągać wnioski z niepowodzenia z Rybakiną.
Iga napisała także w social mediach, cytuję: dziękuję Melbourne, to była wielka przyjemność wrócić do Australii i nie mogę się doczekać powrotu w przyszłym roku. Jeśli chodzi o ten mecz, nie jestem zadowolona z wyniku, ale wyciągam z niego ważne wnioski i idę naprzód. Wiem, na czym się skupić i będę dalej ciężko pracować. Więc praca oczywiście odmieniana przez wszystkie przypadki w wypowiedziach naszej zawodniczki. Jeszcze odnośnie samego meczu Świątek z Rybakiną, to jak zwykle po przegranej Igi widzę w polskim internecie atmosferę końca świata i żałoby narodowej i jak zwykle myślę, że ten dramatyzm nie ma sensu, tym bardziej, że w tym przypadku po prostu Polka przegrała z lepszą tego dnia rywalką. Rybakina w ostatnim czasie prezentuje się fantastycznie, a od lat należy do czołówki, znamy jej możliwości. Martwi oczywiście serwis Igi i przegrane kolejne mecze z przeciwniczkami z top dziesięć ze ścisłej czołówki, ale to przecież nie będzie trwało, myślę, wiecznie i karta w końcu się odmieni. Rybakina poprzedni rok miała prawie w całości przeciętny. Pegula też przechodziła przez swoje kłopoty. Anisimowa odpadła teraz w ćwierćfinale, Gauff w Wimbledonie ostatnim na etapie pierwszej rundy, Pegula również. Tak więc zdarzają się trudne momenty u różnych tenisistek. Ćwierćfinał pewnie jest poniżej oczekiwań Igi oraz jej kibiców, ale myślę, że warto to docenić. A to też dopiero początek sezonu, który jest bardzo długi. Jak zwykle też wzmagają się apele o zmianę trenera wśród komentujących, ale przecież w tym momencie to byłoby ryzykowne. Dopiero ruszyły rozgrywki, zaraz kolejne turnieje. Iga nie notuje jakiejś przerażającej serii, odpadła w ćwierćfinale. A czy z jej rankingiem i rywalkami po drodze to był obowiązek? W sporcie nie ma moim zdaniem czegoś takiego jak obowiązek, jak pewnik. Mecze trzeba samemu wygrać na korcie, wykonać konkretną pracę. Nic nie jest dane tylko dlatego, że Iga Świątek nazywa się Iga Świątek. Myślę, że jeśli nie zdarzy się jakiś kataklizm w najbliższych miesiącach, to Iga co najmniej do końca tego sezonu będzie pracować z Wimem Fissettem. Jeśli wyniki będą dobre, to nic się nie zmieni, a jeśli będą słabsze, to zobaczymy. Belg zwykle nie prowadził zbyt długo tenisistek w ostatnich latach, gdy był ich szkoleniowcem przez rok, dwa najczęściej, na przykład Zheng, Kerber, Kwitową czy Errani, nieco dłużej Osakę i Azarenkę. Na pewno problemem jest to, że Iga nie zawsze wprowadza w życie to, co mówi jej trener z trybun. W przerwie między setami z Rybakiną Fissette radził jej, by grała z większą rotacją, bezpieczniej, a wciąż stanowiłoby to duże wyzwanie dla reprezentantki Kazachstanu. W drugiej partii Iga niestety uderzała jednak zupełnie inaczej, zbyt szybko, ryzykownie i stąd większa liczba błędów. Niemniej nie zgadzam się z argumentami o końcu Igi Świątek, jaki to jest koniec, jeśli jest druga na świecie, wygrała sześć turniejów wielkoszlemowych, ostatni wynik to ćwierćfinał, najlepsza ósemka, zaraz kolejne imprezy, a to wszystko, gdy nie ma jeszcze dwudziestu pięciu lat. To znaczy myślę, że czasem padają zbyt mocne sformułowania o końcu Igi, dramacie i tak dalej w sytuacji, gdy nie potrzeba tak mocnych słów. Jeśli dziś mówimy o końcu, to co będziemy mówić w sytuacji, gdy Iga wypadnie kiedyś z top dwadzieścia na świecie, jeśli będzie notowała słabsze wyniki, jak Agnieszka Radwańska pod koniec jej kariery. Jeśli dziś wykorzystamy wszystkie mocne określenia na opisanie problemów, z jakimi zmaga się Iga, to w przyszłości już zabraknie przymiotników, by dobrze zobrazować to, z czym się zmaga. Gdyby rzeczywiście zaczęła notować seryjnie pierwsze rundy imprez wielkoszlemowych albo odpadać równie szybko, wtedy trzeba byłoby się rzeczywiście zastanawiać, co dalej. Na razie myślę, że jednak przede wszystkim spokój. Z Melbourne napłynęła niestety inna, gorsza wiadomość. Otóż para Jan Zieliński i Luke Johnson przegrała w półfinale deblowego Australian Open z duetem reprezentantów gospodarzy Kabler i Polmans dwa sześć, sześć trzy, trzy sześć. Szkoda, ale to i tak świetny rezultat. Pamiętajmy, że Polak i Brytyjczyk dopiero od tego sezonu grają razem, to ich drugi wspólny start. Dla Zielińskiego to drugi półfinał wielkoszlemowy w karierze. Trochę zabrakło tym razem, ale początek ich wspólnej drogi naprawdę obiecujący. Polak błyszczał w United Cup, a teraz świetnie zaprezentował się również w Australian Open. Oby utrzymali taką powtarzalność w osiąganiu najlepszych rezultatów. Swoją drogą dla Johnsona to jest w ogóle historyczny wynik, pierwszy tak dobry w wielkim szlemie. Też pamiętajmy, że w deblu najważniejsze jest zgranie, a skoro panowie tak dobrze zaczęli, to myślę, że w przyszłości może być tylko lepiej. W męskich półfinałach Australian Open zmierzą się najlepsi z najlepszych, czyli Carlos Alcaraz, lider rankingu z trzecim na świecie Aleksandrem Zwieriewem, a czwarty Novak Djoković będzie mierzył się z wiceliderem Jannikiem Sinnerem. Swoją drogą nadal smutne, że Hubert Hurkacz ograł Zwieriewa w United Cup, tak pięknie się prezentował, a już dawno jest poza imprezą. Wracając do najlepszych, myślę, że wszyscy stawiają na finał Alcaraz-Sinner. Każdy inny skład meczu finałowego będzie niespodzianką, nie sensacją, bez przesady, mówimy w końcu o najlepszych zawodnikach w rankingu, ale niespodzianką. Alcaraz obecnie remisuje w rywalizacji bezpośredniej ze Zwieriewem sześć sześć. Dwa lata temu Hiszpan pokonał Niemca w finale w Paryżu, ale przegrał w Melbourne. W dwa tysiące dwudziestym trzecim z kolei Alcaraz był lepszy w U S Open, a cztery sezony temu Zwieriew od niego w Paryżu. Tak w tych wielkich szlemach wyglądało, aczkolwiek wydaje mi się, że Hiszpan jednak ma sporą przewagę nad Niemcem i nie chcę oczywiście skreślać Zwieriewa, ale to byłoby duże zaskoczenie, gdyby był w stanie przeciwstawić się obecnemu liderowi rankingu. Czy w drugim półfinale Djoković może powalczyć z Sinnerem? To piąty z rzędu półfinał Serba w Wielkim Szlemie i przede wszystkim należy mu pogratulować, w tym wieku nieprawdopodobna seria. Rok temu w Melbourne przegrał ze Zwieriewem, ale właściwie z kontuzją. W kolejnych imprezach wielkoszlemowych odpadał już tylko po meczach z Sinnerem albo Alcarazem. Nie urwał w tych meczach z młodszymi ani jednego seta. Jak będzie teraz? Szansą dla Djokovicia jest fakt, że w jednej ósmej finału otrzymał walkover od Mensika.
Czecha nie musiał wychodzić na kort, zaoszczędził siły, a w ćwierćfinale rozegrał tylko dwa i pół seta z Lorenzo Musettim, Włochem. Swoją drogą dramat Musettiego, który prowadził z Djokoviciem sześć cztery, sześć trzy. W trzeciej partii było trzy jeden dla Serba i wtedy Włoch z powodu kłopotów zdrowotnych musiał poddać pojedynek. Przestał normalnie poruszać się po korcie, Serb miał sporo szczęścia, ale z drugiej strony to też sztuka wytrzymywać fizycznie w takich warunkach, jakie panują w Australii. To również dlatego trzydziestoośmiolatek z Belgradu jest tak wysoko w turnieju. Ja stawiam na finał Sinner-Alcaraz, ale poczekajmy. Pamiętajmy, że Djokovic wygrywał w Australian Open już dziesięć razy, uwielbia te korty, może jednak zagrozi Sinnerowi. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, czy waszym zdaniem Iga Świątek powinna rezygnować z niektórych turniejów, a może jednak powinna grać dalej? Jakie zmiany w jej grze są waszym zdaniem najbardziej potrzebne i kto awansuje do finału Australian Open w męskiej grze pojedynczej? Zapraszam do subskrybowania kanału, do podbijania i polubienia materiałów na kanale Program Tenisowy. Dziękuję Wam za wszelkie wsparcie, trzymajcie się mocno, pozdrawiam.